No, znalazłyśmy taki sweter, ale już... Hejka moi drodzy, witam Was ponownie na moim kanale. Od kilku dni jest u mnie moja przyjaciółka i właśnie zbieramy się powoli, żeby pojechać na lumpy. Ja chcę znaleźć sukienkę na osiemnastkę. W ogóle nie pamiętam, kiedy ostatnio byłam na osiemnastce, znaczy pamiętam, <laughs> osiem lat temu. Było to bardzo dawno i nie mam pojęcia, co się teraz na takie osiemnastki ubiera, ale liczę po cichu na to, że coś w lumpeksach znajdę.
Idziemy. <laughs> Idziemy do pierwszego miejsca, w którym ostatnio się mega obkupiłam, także mam ogromne oczekiwania, nie ukrywam. I zobaczymy.
Zdjęcie mogę?
Tak. <laughs> No, znalazłyśmy taki sweter, ale już, już chyba po swetrach.
Mamy za długo.
Jeszcze w ogóle taki
Stopimy. Um.
stanik sportowy. Skład?
Mm, mm. Akryl, poliester, poli...
Akryl, poliester. A jednak nie taki super.
No. <laughs> Pierwsze łowy nieudane, idziemy dalej.
Taki lewy.
Mam nadzieję, że teraz będzie lepiej. <laughs>
To ciasteczkowo-kawowe i tarta z czekoladowej z
I tarta czekoladowa i mascarpone i truskawkami.
Tak, jakieś w ogóle jagody tutaj. Smakuje jak pomarańcza.
Niestety nie udało mi się nic znaleźć. W ogóle pokazywałam Wam jedną sukienkę, którą mierzyłam. Ona była niestety za długa, chociaż leżała bardzo ładnie. No ale jednak no musiałabym ją skracać i też nie byłam jej aż tak pewna. Później Patryk mi napisał es em es, że w sumie, znaczy es em es, wiadomość na Messengerze, że leży ładnie, że nawet bardzo ładnie i że szkoda, że jest za długa i się teraz zastanawiam, może powinnam była ją wziąć, ale już trudno. No ale niestety nic poza nią nie znalazłam ciekawego. Klaudia też zresztą nie, więc no wróciłyśmy bez łowów, za to z ciachem. Czasami tak bywa. W ogóle dzisiaj jest taki piękny, słoneczny dzień, znaczy już się kończy, już to słońce powolutku zachodzi. Ale wczoraj wyszłyśmy na spacer i ta pogoda była tak beznadziejna. Jakbyśmy dzisiaj były na tym spacerze, to zupełnie inne odczucia byśmy miały. Ale jak jest taki pochmurny dzień, to cała nasza okolica wygląda tak smutno. A dzisiaj z kolei normalnie wyszłam na dwór w kurtce i w szaliku i musiałam ściągnąć szalik i rozpiąć kurtkę, bo było mi za gorąco. I to jest dosłownie uczucie, na które czekam. Nie mogę się go doczekać, czyli już uczucie wiosny. Oby ona nadeszła jak najszybciej, naprawdę, ja już wyczekuję.
Będzie bardzo estetyczne tło, popatrz, popatrz tu. O Boże.
Słuchajcie, ja już odwiozłam Klaudię na pociąg i wróciłam do domu. Jest jakaś dziewiętnasta i w sumie chcę usiąść troszkę do pracy, bo teraz jak była Klaudia, no to niewiele, szczerze mówiąc, tej pracy poświęcałam czasu też. Klaudię ostatnio widziałam, znaczy widziałam ją w sierpniu przez parę godzin, ale kiedyś mieszkałyśmy obok siebie i odkąd ja wróciłam z Anglii do Polski, to w sumie nigdy nie widziałyśmy się dłużej niż dwanaście godzin i widziałyśmy się chyba tylko dwa albo trzy razy w sumie od tamtej pory, co jest przerażające, patrząc na to, ile czasu już minęło i biorąc pod uwagę to, że kiedyś naprawdę spędzałyśmy ze sobą niemalże każdą wolną chwilę, szczególnie na początku pandemii. Dlatego też nie chciałam za bardzo pracować w tym czasie, tylko naprawdę wykorzystać nasz wspólny czas. Ale teraz już przyszedł w sumie czas na nadrabianie wszystkiego i mimo, że jest godzina dziewiętnasta i szczerze mówiąc jestem troszkę zmęczona, a raczej niedospana, no bo zmęczona nie mam być czym, ale jestem trochę niewyspana, bo późno chodziłyśmy spać, to i tak muszę się do tego zabrać i w sumie mam nawet na to ochotę. I taka przerwa od pracy kilkudniowa zrobiła mi dużo dobrego, bo szczerze na samą myśl o pracy chce mi się działać, a nie mam jakiegoś takiego, mm, że wolałabym porobić coś innego. Więc cieszę się w sumie. Chcę też sobie zaplanować najbliższe dni, bo w sumie mam kilka rzeczy do odhaczenia, a czasu w tym tygodniu już zostało mi mało, bo dzisiaj mamy wtorek, więc została mi środa, czwartek i piątek z dni roboczych. Także chcę to sobie wszystko rozplanować i po prostu rozłożyć w czasie, żeby się nie stresować w najbliższych dniach i nie robić niczego na ostatnią chwilę. Wiecie, jak jednak sobie coś zapiszę na papierze, to zazwyczaj zawsze to robię, a jak po prostu sobie pomyślę o tym, to dużo łatwiej jest mi to przełożyć na inną porę, także to jest life hack dla osób, które no, mają taką tendencję do prokrastyna-, prokrastynacji. Prokrastynacji. Taki lifehack, żeby właśnie sobie gdzieś to zapisać, najlepiej w kalendarzu. Ja po prostu sobie robię takie podpunkty, a czasami nawet dosłownie na konkretną godzinę planuję jakieś sobie zadanie, żeby je wtedy odhaczyć i mam to zawsze załatwione, zrobione i już z głowy, i jak masz jakieś zadanie do wykonania, a później je zrobisz i jest już z głowy, to jest najlepsze uczucie ever.
Mam nadzieję, że mnie dobrze widzicie, bo wydaje mi się, że jakoś dziwnie włożyłam ten telefon do statywu i jakoś, nie wiem, coś mi tu nie gra, ale mam nadzieję, że Wy mnie dobrze widzicie. W ogóle już od kilku dni szukam sobie sukienki na wieczór panieński. I przejrzałam naprawdę tak wiele stron. I wiecie co? Ja myślałam, że jak są takie strony z sukienkami, gdzie te sukienki kosztują na przykład sześćset złotych, że to są sukienki, które są wykonane po prostu z dobrych, oddychających materiałów. I nie uwierzycie, jakie było moje zdziwienie, gdy zobaczyłam, że te sukienki też są wykonane z poliestru. I ja po prostu już nie wiem, gdzie znaleźć jakąś dobrą sukienkę. W sensie wiem, że nawet w Reserved tak naprawdę, czy w Zarze, czy w H and M są takie sukienki, które mają dobry skład i wcale nie kosztują milionów. Chciałam poszukać sobie sukienki na tych stronach, gdzie są tylko sukienki i po prostu znaleźć coś już teraz, coś w tym klimacie, nie nic z sieciówki. I naprawdę jestem w takim szoku, jak to jest w ogóle możliwe, że ta sama rzecz dosłownie może być na Shein za trzydzieści złotych, może pięćdziesiąt złotych i gdzieś na jakimś sklepie, który niby sprzedaje sukienki premium i tam kosztuje to siedemset złotych, ale to jest ten sam skład, ten sam wygląd sukienki. Po prostu jestem w takim szoku. I wiecie co? Takim przykładem sklepu jest na przykład oh polly i nagrałam nawet o tym teraz rolkę i TikToka, bo mi się wydawało, że te wszystkie dziewczyny, które pokazują te sukienki z oh polly, są naprawdę przeciwniczkami Shein i to są dziewczyny często, które po prostu propagują slow fashion, a tu jak ja weszłam w składy, co już jest moim takim rytuałem, że ja nie kupię czegoś bez sprawdzenia składu, tak się zdziwiłam, jak to możliwe, że Shein ma tak złą renomę, a przynajmniej jest tanie, gdzie nikt nie mówi o tych sklepach, które dosłownie sprzedają ten sam produkt i mają na tym ogromną przebitkę. Jestem w takim szoku i naprawdę nie wiem, gdzie ja kupię te swoje sukienki, bo ja nie chciałabym, żeby to było z poliestru, a mam wrażenie, że oczekuję zbyt wiele, bo gdzie nie wejdę na jakąś stronę, na przykład Low, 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 nie wiem jak to się mówi, to jest chyba nawet polska strona, z sukienkami, czy właśnie to oh polly, czy jeszcze inne strony, wszędzie przeważającym materiałem jest poliester i tu chodzi mi o jakieś dziewięćdziesiąt procent. Jakby gdzie ja mam szukać swoją sukienkę, żeby ona nie była z poliestru, a była jednocześnie ładna i wyjątkowa. Jak znacie takie sklepy, to proszę dajcie mi znać w komentarzu, bo po prostu jestem w takim szoku i tyle emocji to we mnie wywołuje, zresztą pewnie widzicie. No, no nie wierzę. W ogóle dzisiaj już mam taki typowy dzień nadrabiania mojej pracy i tej pracy jest dość sporo, ale powiem Wam, naprawdę uwielbiam robić to, co robię. Jestem tak szczęśliwa, że mogę w ten sposób zarabiać pieniądze i chyba mówię Wam to już po raz któryś, ale To jest coś cudownego, kiedy masz ogrom pracy do wykonania i wcale cię to nie przerasta, wręcz cieszysz się na to, bo lubisz to robić. Wierzę głęboko, że każdy z nas ma właśnie jakiś taki zawód, o którym marzy. Często nawet o tym nie wiemy, tak mi się wydaje, że jeszcze nie znaleźliśmy tego, ale głęboko wierzę, że każdy ma coś takiego, co sprawiałoby mu aż taką radość i mógłby w ten sposób zarabiać pieniądze. I każdemu z Was życzę po prostu, żebyście to znaleźli i mieli odwagę, by pójść w tym kierunku i mogli w ten sposób się z tego utrzymywać, bo no nie ma piękniejszego uczucia. Dzisiaj też, moi drodzy, będę kontynuować rozdawanie zaproszeń ślubnych sama, bo Patryka nie ma. Patryk w ogóle jest na obozie surferskim w Maroko. Nie wiem, czy Wam o tym wcześniej mówiłam, chyba nie. Ale Patryk jest w Maroko i część zaproszeń umówiliśmy się, że rozdajemy sami, bo po prostu jest ich na tyle dużo, że ciężko byłoby spotykać się z każdym indywidualnie we dwójkę i tym osobom to dawać. Na przykład Patryk będzie sam dawał zaproszenia osobom ze swojej pracy. Ja też kilka osób mam takich, którym zaproszenia będę dawać sama. Więc dzisiaj też jestem umówiona z jedną osobą, żeby te zaproszenie jej wręczyć, także zaraz muszę je wypisać, żebym o tym nie zapomniała. Ale powiem Wam, nawet się cieszę na to wyjście, bo dzisiaj jest dzień pistacji, a ja uwielbiam pistacje, wszystko co jest pistacjowe, uwielbiam. Więc mam taką cichą nadzieję, że dzisiaj na mieście jakieś cukiernie, kawiarnie będą oferowały właśnie coś typowo pistacjowego. Jestem ciekawa, czy coś takiego będzie, ale już jak o tym myślę, to się po prostu cieszę, bo dawno nie jadłam. W Warszawie jadłam bardzo dużo takich pistacjowych wypieków, szczególnie croissantów z nadzieniem pistacjowym albo pączków z nadzieniem pistacjowym. Właśnie tutaj, odkąd mieszkamy w Opolu, to, to chyba jeszcze nic takiego nie jadłam, więc tak, czekam. Czekam i nie mogę się doczekać. Ja się właśnie wykąpałam. Dzisiaj mamy tłusty czwartek i wybieram się z moim tatą na pączka. <laughs> Wcześniej na obiad, później na pączka, ale zanim to nastąpi, to muszę siąść do montażu tego filmu, bo ostatnio jakieś mam, powiem Wam, opóźnienia z tym wszystkim, bo w sumie odkąd była Klaudia, to staram się nadgonić pracę, ale też jednocześnie mam inne spotkania, inne zajęcia i po prostu to wszystko jest jakby odkładane cały czas na kolejny dzień, więc dzisiaj już muszę przysiąść do tego porządnie, żeby nie było opóźnienia z filmem w tym tygodniu.
Czas na drugą kawkę. Koniecznie.
Ja mam niedługo urodziny, w przyszły piątek. I Klaudia zostawiła mi taką kartkę, powiedziała, że mam ją otworzyć dopiero w urodziny. I ona leży tutaj cały czas i mnie kusi, ale staram się jakby nie poddać tej pokusie i zostawić ją sobie na urodziny. I się zastanawiam, czy jej gdzieś po prostu sobie nie schowam.
I dla mnie to jest no bardzo kochane, że Klaudia przyleciała tutaj z Anglii tylko z plecakiem i jeszcze jakoś w tym plecaku upchała prezent dla mnie. To raz, a dwa, w ogóle tak sobie ostatnio myślę, że jak komuś na Was zależy, to będziecie to wiedzieć. Takie mam przemyślenia, bo też mam porównanie teraz, jak Patryk jest na wyjeździe, jak on się często do mnie odzywa, ja tego w ogóle nie oczekuję, ale ja jestem tutaj spokojna, o nic się nie martwię, wiem, że u niego jest wszystko dobrze i kiedyś byłam w różnych związkach na odległość i powiem Wam, zawsze miałam problem z tym, żeby się doprosić o kontakt, bo często te osoby wysyłały mi jedną zdawkową wiadomość dziennie i zastanawiałam się, co jest ze mną nie tak, jakby, czy ja oczekuję zbyt wiele? Ja się czasami nawet martwiłam, czy u tych osób jest po prostu wszystko dobrze, a nawet pod tym aspektem nie mogłam się dowiedzieć tego. A tutaj mam taki wewnętrzny spokój i ta różnica jest tak odczuwalna i naprawdę podkreślę to po raz kolejny. Jak komuś na Was zależy, to będziecie to wiedzieć, to czuć, ta osoba Wam to pokaże.